Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na informacje.
Podczas nadzwyczajnej sesji w Boguszowie-Gorce radni podjęli uchwałę w sprawie budowy obwodnicy miasta.
Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Miejska jednogłośnie podjęła uchwałę w sprawie stanowiska Rady Miejskiej w Boguszowie-Gorcach dotyczącego budowy obwodnicy miasta Boguszowa Gorc.
A wszystko za sprawą przedstawionego projektu rozwoju województwa dolnośląskiego do 2020 roku, a raczej jego zaktualizowania.
Przyjmujemy tą uchwałę jako Zarząd Województwa. Przekażę ją na formalnym posiedzeniu zarządu. Chcę Państwu powiedzieć, że tworzenie takich właśnie faktów dokonanych, jak ta dzisiejsza uchwała, plus zapisów w postaci tej drogi sudeckiej, to jest jedyna możliwość wpływania na inny podział środków finansowych na Dolnym Śląsku.
Sesja została zwołana po to, aby radni zadecydowali, czy chcą aktualizacji strategii rozwoju w zakresie budowy obwodnicy Boguszowa-Gorc.
Znaczenie jest niesamowite dla naszego miasta Boguszowa Gorc, bo to nie tylko kwestia poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to nie tylko skrócenie czasu przejazdu, ale tak naprawdę połączenie z resztą częścią województwa, to połączenie z autostradą, to połączenie z Wrocławiem. Budowa drogi od zachodnich granic Polski, czyli ze Zgorzelca, przez Jelenią Górę, Boguszów, Wałbrzych, aż do Paczkowa, czyli do województwa opolskiego, będzie tworzyła niesamowity impuls dla podmiotów, które w przyszłości mogłyby się tu pojawić, które chciałyby zainwestować, zostawić swoje pieniądze.
A chodzi tu o budowę obwodnicy Boguszowa-Gorc w ciągu drogi wojewódzkiej nr 367, Jelenia Góra-Grabanów, droga krajowa nr 3, Jelenia Góra Centrum, Kowary, Przełęcz Kowarska, Kamienna Góra, Jabłów, Boguszów-Gorce, Wałbrzych, droga 35.
Jeżeli chodzi o drogę sudecką, to jest bardzo wielka szansa właśnie dla mieszkańców, dla naszego terenu, dla ościennych miejscowości, bo otwiera nam szersze okno na świat. Otwiera nam Przybliża jak gdyby i część właśnie południową od strony czeskiej, i część otwierającą drogę na Wałbrzych, przepraszam, na Wrocław. W tej chwili droga będąca obwodnicą praktycznie jest marzeniem chyba całego naszego regionu.
Kluczową rzeczą jest przekonanie władz regionu dolnośląskiego, czyli Zarządu Województwa Dolnośląskiego i Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, aby przebieg tej drogi miał taki, jak my byśmy chcieli, czyli w okolicach Boguszowa i żeby w ramach tych pierwszych etapów była budowa obwodnicy Boguszowa-Gorc. Kolejny krok to uchwalenie strategii województwa dolnośląskiego i mamy nadzieję, że już w tej strategii budowa obwodnicy Boguszowa-Gorc zostanie ujęta.
Ta dzisiejsza sesja i przyjęcie uchwały to ważny dokument dla zarządu województwa, dla Sejmiku Dolnośląskiego o tym, żeby w strategii województwa uwzględnić po pierwsze drogę sudecką, a po drugie etap pod tytułem Obwodnica Boguszowa-Gorc. Chcielibyśmy, żeby ten etap był jednym z pierwszych, który będzie realizowany. Żeby tak się stało, trzeba bardzo szybko przejść do prac przedprojektowych, tak żeby na przełomie lat 14-15 mieć pozwolenie na budowę i wtedy, kiedy będzie nowa perspektywa finansowa, żeby z tych środków skorzystać, żebyśmy mogli w kolejnej kadencji zakończyć tą inwestycję.
Budowa drogi środkowo-sudeckiej, która by przebiegała w okolicach Boguszowa i w ramach tej drogi środkowo-sudeckiej budowa obwodnicy ma kluczowe znaczenie dla naszego miasta.
Radni przegłosowali uchwałę bez zbędnych ceregieli, uznając jednogłośnie, że obwodnica Boguszowa-Gorc jest konieczna.
Po 70 latach właściwie braku jakichkolwiek zmian w strukturze komunikacji Boguszowa-Gorc, całej aglomeracji wałbrzyskiej, byłby to bardzo ważny projekt. No i musimy tu wspólnie wpływać na to, żeby on jak najszybciej został zrealizowany.
Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić.
Łzy radości, a także błysk szczęścia dostrzegany był w oczach uczniów, którzy pojawili się na uroczystym zakończeniu roku szkolnego 2011-2012.
Podczas ostatniej szkolnej gali nie zabrakło pochwał, wyróżnień i nagród dla uczniów, którzy zdobyli najwyższe średnie ocen w swoich klasach.
Jest to nagroda za najlepszy wynik w sprawdzianie szóstoklasisty. Nagrodę tą otrzymuje Kamil Jankowski.
Osiągnięcia zarówno intelektualne, jak i te sportowe sprawiły wielką radość uczniom i ich wychowawcom, a także rodzicom i opiekunom.
Damiana Wolkenstein.
Zwieńczeniem 10-miesięcznej nauki są świadectwa szkolne, które rozdawane są każdego roku.
W tym tak ważnym dla nas dniu nasze myśli i serca kierujemy ku tym, którzy wytrwale i cierpliwie prowadzili nas po labiryncie szkolnego życia. W podzięce za dar najpiękniejszy, za wiedzę i serce, paniom dyrektor, wychowawcom, nauczycielom, wszystkim pracownikom szkoły oraz naszym kochanym rodzicom dedykujemy program artystyczny.
Koniec roku szkolnego wszystkim uczniom kojarzy się zawsze z rozpoczęciem wakacji, a te niosą ze sobą zarówno wiele radości, ale także i zagrożeń. Dla niektórych uczniów koniec roku szkolnego to nowe wyzwania i nowe strony życia. Jak to powiedział pewien poeta, najpiękniejsze są dni, których jeszcze nie znamy. Życzymy udanych i pogodnych wakacji.
Pawlak i Potrzeb byli gośćmi biblioteki pod Atlantami. Dwóch przedstawicieli hip-hopu spotkało się z młodzieżą preferującą ten nurt muzyczny. Artyści opowiadali o początkach subkultury oraz dawali wskazówki dotyczące tworzenia własnych tekstów i podkładów. To było dość niecodzienne spotkanie w miejskiej bibliotece. Atrium placówki wypełnione było po brzegi dziećmi i młodzieżą słuchającą hip-hopu. Potrzeb i Pawlak poprowadzili warsztaty, na których uczestnicy dowiedzieli się o korzeniach muzyki i subkultury hip-hopowej. Artyści opowiedzieli również o trudnej sztuce pisania tekstów i tworzenia ciekawych rymów.
Masz dwa wersy i powiedzmy cztery słowa się rymują, to znaczy wers masz, na przykład jeden wers ma 16 sylab i po każdych 8 w jednej ósemce jest jeden rym, później następny rym, później w następnej ósemce znowu rym i tak dalej. Rymy wielokrotne mogą być na przykład potrójne czy poczwórne, czy jeszcze bardziej wielokrotne, to zależy już od kawałka.
Podczas wykładu hip-hopowcy opowiadali również o produkcji oraz robieniu bitów i podkładów pod muzykę. Zainteresowani mogli wypytać również o sposoby masteringu i miksowania utworów w różnych programach komputerowych. Na zakończenie przewidziano również próbkę możliwości dwóch przedstawicieli hip-hopu.
Konkursy z nagrodami, występy artystyczne, zabawy sportowe i integracyjne, malowanie twarzy oraz słodki poczęstunek to tylko niektóre atrakcje festynu zorganizowanego z okazji rozstrzygnięcia pierwszego rocznego konkursu Klasa na Medal, który odbył się na dziedzińcu szkolnym przy Publicznej Szkole Podstawowej nr 10.
Festyn zorganizowany jest dla naszych dzieciaków z głębszym upośledzeniem umysłowym i dla tych lekkich. Mieli okazję zaprezentować się ze swoich najlepszych stron. Ja jestem wychowawcą klasy dla dzieci z głębszym upośledzeniem umysłowym. Praca nie jest łatwa, natomiast sprawia bardzo dużo satysfakcji.
No żywioł, żywioł. Mamy wspaniałą żywiołową imprezę, radosną, mimo deszczu. Ale deszcz służy na przykład mi temu, żebym jeszcze mógł rosnąć.
Na przykład.
Głównym organizatorem festynu było Stowarzyszenie Przyjaźń Dom Rodzina, radny powiatowy Krzysztof Gołosz oraz Wałbrzyski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Fakt, głównie my jako Stowarzyszenie Przyjaźń Dom Rodzina. Oczywiście mieliśmy jeszcze kilku prywatnych sponsorów, którzy finansowo na pewne rzeczy wsparli nas.
Wszystkie te atrakcje zapewniło nam Stowarzyszenie Przyjaźń Dom Rodzina, które bardzo prężnie i chętnie z nami współpracuje.
Podczas kilkugodzinnej zabawy dzieci i młodzież z klas podstawowych i gimnazjum miała okazję zaprezentować swoje możliwości na scenie. Inicjatorami konkursu rocznego było grono nauczycieli Jan Tomera, Joanna Załubska oraz Małgorzata Liszewska. Nagrody w konkursie Klasa na Medal ufundowane przez Stowarzyszenie Przyjaźń Dom Rodzina dzieciom i młodzieży wręczali wicestarosta Augustyn Skrętkowicz oraz Monika Wybraniec.
Festyn został zorganizowany dzięki takiej bardzo spontanicznej i bardzo przyjemnej i fajnej, efektownej w ogóle współpracy ze Stowarzyszeniem Przyjaźń Dom Rodzina, które tutaj się zaangażowało naprawdę No można powiedzieć, że bardzo, prawda? Dlatego, że przygotowali nam i nagrody, i zaplanowali tutaj ten właśnie podest, który przywieźli. I tak samo obiad przygotują tutaj w plenerze, tam są przygotowane kiełbaski, gulasz. Jesteśmy bardzo zadowoleni z współpracy z tym, że właśnie Stowarzyszeniem Przyjaźń Dom Rodzina, które nam bardzo pomogło. To jest, nawiązał współpracę też pan nauczyciel Jan Tomera i dzięki niemu też tutaj, i pani Joasia Załupska oczywiście, dzięki niemu tu się spotykamy.
I pani Joasia Załupska.
Dzieci do szkoły nie chcą iść, chociaż troszkę kropi, <laughs> zachęcamy, żeby poszły na salę gimnastyczną. Nie, one wszystkie, tak jak pan starosta, chcą urosnąć jeszcze i na deszczu przyjemnie spędzą te chwile.
Dzień dobry, kochanie.
Po oficjalnej części uroczystości dla uczestników przewidziano wiele konkurencji sportowych, takich jak ringo, slalomy zręcznościowe, przeciąganie liny i wiele innych. Zabawy sportowe zostały przeprowadzone przez kadrę szkolną Szkoły Specjalnej nr 10.
Klasy z konkursu szkolnego Klasa na medal. Wszystkie klasy ze szkoły podstawowej specjalnej numer 10 i gimnazjum specjalnego przedstawiły swoje krótkie programy na temat swojej klasy, przedstawienia swojej klasy i począwszy od szkoły podstawowej, gdzie przedstawiło się 12 klas, tak samo było w
Podpowiadają mi tutaj, że zanim jury skończy obrady, chcemy zacząć konkurencje sportowe.
gimnazjum specjalnym, gdzie również 12 klas przedstawiło swoje krótkie, takie 5-minutowe programy dotyczące ich życia klasy, które się chciały pokazać jakimiś swoimi umiejętnościami wokalnymi, czy tanecznymi, czy sportowymi, to mieli możliwość się przedstawienia.
Kto jest chętny? Państwo będą tam z tyłu miejsca wyznaczone na konkurencje sportowe. Będą zapisy do konkurencji. Każdy zawodnik dostał dyplom i atrakcyjne nagrody ufundowane przez Stowarzyszenie PDR. Uczestnicy mieli również okazję sprawdzić swoich sił w tańcu Zumba prowadzonym przez instruktorki z Victoria Dance School. Nie zabrakło również takich atrakcji jak malowanie twarzy, kolorowe balony napełniane helem czy dmuchanego zamku oraz słodkiego poczęstunku, który ufundowały wolontariuszki z Wałbrzyskiej Akademii Malucha. W trakcie akcji odbyły się również pokazy strażackie. Dzieci mogły zapoznać się ze sprzętem, którym można gasić pożary oraz zobaczyć wóz strażacki od środka. Nie zabrakło też pogawędek o bezpieczeństwie nie tylko na ulicy, ale także w domu, jak i w lesie czy nad wodą prowadzoną przez inspektora Kruka ze Straży Miejskiej w Wałbrzychu.
Pamiętajcie, kąpiemy się tylko w miejscach wyznaczonych. Nie kąpiemy się w akwenach wodnych, gdzie nie jest oznakowana możliwość kąpienia się. Nie skaczemy na główkę, nie wchodzimy nóżkami również, gdyż grozi to niebezpieczeństwem i urazem ciała. Kąpiemy się tam, gdzie jest ratownik.
Atrakcji było naprawdę wiele i nikt się nie nudził. Najważniejsze, że było dużo uśmiechów, a to był główny cel całej imprezy. Nie zabrakło również posiłków ciepłych, to jest kiełbasek z grilla i gulaszu dzięki uprzejmości prywatnych sponsorów.
Jest bardzo fajnie, są kiełbasy, konkursy, picia są, ciastka, zabawki.
Nagrody.
Jeśli wiele osób się zaangażuje, jeśli nauczyciele z chęcią, z radością się zaangażują, to powiedzmy na pierwszym miejscu będzie uczeń i on będzie się cieszył tą radością, jaką będzie czerpał właśnie z tego dnia dzisiejszego, z dzisiejszego festynu.
Festyn zakończył się wspólnym konkursem ekologicznym pod tytułem Zawsze sprzątajmy po sobie oraz deklaracją, że za rok uczestnicy i organizatorzy spotkają się ponownie.
Tego rodzaju festyn jest pierwszy zorganizowany, natomiast szkoła też organizuje różne imprezy o różnym zasięgu.
Tym samym został zakończony rok szkolny w specjalnej szkole nr 10.
Zakończenie roku szkolnego to jest taki czas pożegnań i podziękowań. Chciałam podziękować naszym dzieciaczkom. Bardzo, bardzo podziękować za to, że cały rok mocno pracowały i poprzez zabawę uczyły się i nabywały różnych umiejętności, które to umiejętności są określone w podstawie programowej.
Uwaga, uwaga, podaję komunikat. Dzisiaj jesteśmy ostatni raz w przedszkolu. Żegnajmy nasze panie, młodsze przedszkolaki i zabawki. Przypomnijmy wszystkim, jak to w tym przedszkolu było.
Idzie polem, lasem złota pani jesień, kolorowe liście wiatr dookoła niesie. Jestem muchomorek, mieszkam sobie w lesie. Wesołym uśmiechem witam panią jesień. Czerwony kapelusz wyrósł mi na głowie. Czego tu brakuje? Kto z was mi podpowie?
Pani jesień kropki namaluje. Dziś żegnamy te przyjemności, żegnamy te wspólne chwile. Teraz już są wakacje, więc wszyscy razem zaśpiewamy.
I właśnie nadszedł czas wakacji. Musieliśmy się rozstać i pożegnać. Miesiąc czerwiec jest takim miesiącem, kiedy dziękujemy całemu personelowi i nauczycielkom, i obsłudze, administracji i naszym kochanym rodzicom za współpracę, za cały rok pracy. Dziękuję również Radzie Wspólnoty Samorządowej Dzielnicy Podgórze, która nas gości w swoich progach. Dzięki temu możemy również poprosić wszystkich naszych rodziców, aby zobaczyli taką uroczystość i imprezę przygotowaną.
Cieszę się bardzo, że w naszym RWS-ie odbyła się ta uroczystość. Życzę dzieciom dużo słońca, słodyczy i miłości.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe tradycyjnie już jutro. Do zobaczenia.